Witam, pozdrawiam serdecznie. Dotarliśmy do pięknego paśnika, przy którym byłem już wiele razy. Jest on obkryty śniegiem, którego zrzucimy. Sianka nie ma dla zwierząt, ale mam gołębie na balkonie. Babka renta. Tak się on prezentuje. Tu w środku, jak widać, mamy miejsce na sianko, są ułożone odpowiednie belki, także śmiało można przebywać. Ostatnio widziałem w paśniku bułki, też dobry pomysł. Yy, ogólnie czy, czy dokarmiam zwierzęta? Oczywiście mam gołębie pocztowe na balkonie. Humorystycznie mówiąc, babka kiepska, dawaj rentę. Yy, to jest piękny paśnik. Yy, mi się on bardzo podoba. Chciałbym pozdrowić mojego kamerzystę, który jest mega wytrwały, żeby mnie kamerować. I jak to się mówi, po leśniczemu dasz but. Pozdrawiam, Filip Piotrowski, Alone in the Forest.